Zobaczyłam, jaka mapa, nie wiedziałam.
To miałeś oczy zamknięte?
Ja nie pogram. Mam takie ściny, że już masakra.
Traper.
Nie wiadomo, czy traper, bo... Czekaj, muszę tą grafikę.
No przecież widzę pułapkę. To jest w ogóle mygła. Jakaś straszna tu.
Niska, no. Nie, nie ma szans.
To chowa się gdzieś po kątach.
Nie wiem, tak też nie mogę się zachowywać, nie?
No ale jak?
Nie wiem, zmniejszyłam te ustawienia, wiesz, na niskie, tam tą rozdzielczość zmieniłam.
I co?
No, jest może tak chillowo. Wszystko takie brzydkie.
Bo ci się gotuje komp, ma na łóżku masz go.
Ja mam go na pod takiej podstawce drewnianej na nogach.
Ale wciąż. O! To jest moment z filmu. W ogóle ten film.
No, co?
Bardzo fajnie połączył wszystko. Bo to jest alternatywna, nie?
Mhm.
Linia czasowa. Ale taka scena jedna była, że aż po prostu mi tak nie pasowała.
Będę musiała zobaczyć, nie? Gdzie się ganiacie?
Nie wiem. Gdzieś
Na górze gdzieś?
po schodach biegnę. Oż kurwa. Kiedy on to zdążył zrobić? Ale to tak szybko chodzi, to jest niemożliwe.
No tak chodzi właśnie.
No to chyba żart.
Jeszcze tą grafikę muszę zmniejszyć. Rozdzielczość dam.
On ma jakieś cheaty albo ma perka. Już prawda.
Mniej się nie...
No to szybko chodzi.
No już nie, się nie da mniej niż sześćdziesiąt pięć.
Po mnie nie przyjdzie.
Ja przyjdę, tylko on tu łazi, coś pułapki kombinuje, wiesz?
Głupia to jest mapa na trapera. Wszędzie pułapki, nic nie widać. Wszędzie jest ciasno, nie da się ominąć. No i co, będzie mi tu chodzić?
A jak się idzie niżej? A.
Nie wierzę. O, zdjąłem się, dziękuję.
O Boże, no. On przyszedł po mnie, kurde.
No ale... Ale...
Nie no, porobił te pułapki. No w przejściu znowu jest pułapka, tam gdzie się helikopter pali.
Helikopter, helikopter.
No, taka to nuta w ogóle, słuchałeś tego?
Parakopter, parakopter.
Słyszałeś tej, słuchałeś tej nuty? Ja dzisiaj słuchałam.
Nie słuchałem, ale TikToki ciągle.
Ja. Helikopter, helikopter. To nie jest Polska.
No, przebiegnie. Nie wierzę.
Zaś? O Boże.
O, dostałem osiągnięcie jakieś.
Ściągnę. O Boże.
Helikopter. Aha. Aga jebła paletą.
O, co miała zrobić Aga?
Widzę tylko twój zarys.
To jest bardzo szybki. Niemożliwe to jest.
No, straszny jest cheaty.
Nie trafił.
Przy dziadek mnie może podniesie.
Trafił teraz, kurde. <clears throat> Ale D S-ik jest.
Dawaj. Nice.
Zdziwisz się, ty kurwa. To on już biegnie za mną.
Pułapek w ogóle nie widać na tej mapie, mam tego dość.
No nie widać, nie widać.
Bo te działuszko tak leżeć będziesz zamiast się wziąć do robota?
Która?
Już żadno.
O Boże, jak długo leczenie zaś trwa.
No. To to tema idź.
On mnie tu szuka. No latają mi tutaj te bańki, ale nie, w ogóle nie zalicza mi tego jak przy totemie. <clears throat>
O Boże.
O Boże, jeden krok musiałam przejść, no żal.
<laughs> Helikopter, helikopter.
Śmieszna muza, no.
Parakopter. To jest parakopter.
Nie wiem, to może jakiś inny helikopter.
Mhm. Hugokopter?
Mhm. To się telefonem sterowało na Polsacie.
Spokój w ogóle i te przyciski ti, tu, tu, ti.
<laughs> Nie no, ja nigdy tam nie zadzwoniłam, zawsze ten, zawsze oglądałam.
Ja też.
To było takie oszukane, daj spokój.
O tutaj słuchajcie, Leon siedział za biureczkiem na recepcji w filmie i ciągle spał po filmu. To był Leon w, w Raccoon City.
Czemu?
Leon, śpiąca królewna, pół filmu przespał.
No to głupio był przedstawiony.
Dobrze właśnie. To jego pierwszy dzień miał być w pracy, nie?
Aha, i spał?
Tak, bo on w ogóle tam jakoś wkręcił w to.
Claire Chrisowi pocisnęło, od kiedy goli klapę.
Mm.
Claire to była w ogóle taka badasówka, w ogóle... Nie wiem, aż nie pasowała mi.
No to nic nie robi. Patrz, zaś wpadł w pułapkę.
A Jillka to już w ogóle fifka rawka, co to nie ona, strzela z zamkniętymi oczami. Ale jęczyć mógł.
Skończę gena.
Tak? No zaczynamy. Helikopter! Ściągać. Aha! On się wywiglował, czy co? Może w samą pułapkę swoją wpadł jakoś ten traper. Przecież on go odniósł, czy nie?
Mhm.
<clears throat> Idź do bramy już powoli.
Przecież ja umiem.
No. No brama jest naprzeciwko tamtej, która zawsze jest głównym tym, nie? O.
Czekaj, postaram się.
Koniec.
O kuźwa.
Bożeż ty w dupę.
No nie!
O Boże. Żart.
Help.
No ale... Jeszcze przy nim gdzieś? Serio? Jest tak daleko.
Biegnie do mnie.
Co ja mam zrobić? Może helikopter? A ten Noet? Co mam zrobić?
No nie wiem.
To temu się nie da znaleźć. Może to pułapki wszędzie.
Nie wiem, ja bramę przygotuję.
On ma chyba osełkę.
Co to?
Mam tę ruinę.
Trzeba go jeszcze ściągnąć.
Znaczy Noet. Osełka, że same się pułapki robią.
A, już tak chcesz otworzył tamtą, to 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 to.
No ona pewnie. Aha, uciekła, to super, fajnie.
Hmm. Tak? Idę po niego, wiesz?
Aha, no to najszybciej będzie głównym tym uciec.
Ale on tutaj chodzi.
Bo dzidzia gada przez sen.
No niech sobie gada. Jejku, panowie mi ty. Chodź, do bramy uciekamy.
Aha, ściągłaś hit. No to dawajcie.
No nie wiem, czy tak dawajcie, znalazł nas.
No ale do bramy miał być.
No ale do bramy, jak on tam wyszedł nam naprzeciw.
No to co?
Kurde, no nie wierzę. O.
No ale brama jest na dole, wiesz? Nie u góry.
No dobrze, ale górą chciałam uciekać, bo on tam chodził.
Nieważne.
<laughs> A chciał mnie wziąć i spadł na dół. A, dobrze.
Okej.
No po co ta pułapka tu? Aha, on ma tak, że on nie wchodzi w swoje pułapki.
No to...
Bez sensu.
Gdzie jest ta pułapka jakaś?
Wszędzie. Tutaj na tym przejściu zostawię właśnie, gdzie stoisz niby.
No, no nie widzę.
No on tu chodzi. Złamać. No chodź, dziadek, no ściągnij.
No tamta uciekła debilka.
Damy jej report.
Może górą jakoś przyjdę.
No dziadek mnie teraz ściągnął.
No to chodźcie do tego głównego holu.
Hmm?
No do głównego holu chodźcie.
Staram się, wiesz?
A się czas skończy. Tam zuchwały od tego, że stoi w miejscu? Wziął dziadka.
No Boże.
Tu i tu cię wyleczę.
Nie no. Chodź tam bliżej lepiej.
No się przestań.
O, dziadek się poświęcił dla mnie i co zrobił gnojek? Szybko, bo idzie.
No gdzie on jest? Nic nie idzie, dopiero go niesie.
Chętkie.
Ale ładnie to wygląda tu.
Które?
No całe to tutaj na niebiesko wszystko w płomienie.
To?
Jeszcze dalej, o tu.
Klodet? Uciekamy.
<laughs> W czymś zasadzie.
Uciekamy, Klodet.
No ale jak ty się wyrażasz do mnie?
Weź.
Poczekaj, sam się nadzieję.
Może jak można tak fajnie było, nie? Zabij się, idź na hak się powiesz.
O. Tak. Cover me, boys.
No?
Polońska i szlugi leciała, jak wracaliśmy, wiesz?
A, mhm. Idzie coś.
I Alejandro.
I Alejandro, ale Alejandro.
D Nie, ożigany.
O Boże, już?
Mówię przecież, że robię, też to poleciał.
A tu drzwi zamknięte.
Ja robię tutaj e, skrajne kiki.
A, o to już robiliście chyba.
Ruinka.
On tu już jest.
A kto jest?
No, Jezus.
Ożyganiec.
Tak słuchasz Agi właśnie. Już chyba nie będzie mojego totemu.
No wiem. Zrobił ci?
Nie wiem. Tak, rozpindolił.
Muszę go nakręcić, wydupiać mi stąd.
Okej.
Być moląg. O, tu jest jego zaklęty, to ja zaklnę. O Jezu.
Ale...
Ale to długo będzie trwało.
O Jezu, dostał na pysk. Uff, ale mi przyleciał z drugiego końca mapy, prosto na mnie.
Gdzie jest ten zaklęty? Gdzieś tutaj w lewo od tej bramy?
Na głównej, tak, jak biegniesz, jak ty stałeś do generatora za twoimi plecami, głównym korytarzem biegnij.
Ale kto mi tutaj z nim idzie?
Aha, czyli na wprost gdzieś.
Ale co on mnie tu uderzył?
Będziesz wisieć jak dobrze.
No ale... Tak szybko?
To idę ten gener- ten totem zakląć.
Co to za strój w ogóle jest?
Nie wiem, gdzie on jest. Sorry.
Tego ja idę.
Co za strój w ogóle?
Mówiłeś mi? Ale...
Dostał w pierdol, zajebał Agę ze złości. Tak.
No. Genika tam robiłam.
Miał być, że za mną, ja ani w prawo, ani na wprost nie było.
Dobra. Nie wiem, czy go zaklinać, czy go zepsuć. Dobra, teraz to pewnie tu przyjdzie.
Zepsuć.
O, dobił do ściany.
Dostałem trzy T, trzy testy muszę zrobić.
On w ogóle ten, jak do ściany dobije, to taki glut na niej zostaje.
Ale on za mną.
Szpik jego ożigany.
Ona tak stęknęła teraz przy tym rozbraniu totemu, jakby zombie był z Nemezisem.
Idzie ktoś po ciebie?
Nie.
Ja idę.
Biegnie ktoś. Jaykuś jakiś ładny.
To ja.
Z lampą. No wiem.
Tu jest totem koło mnie. Boże, drukarka mi się pali.
No ja sobie też puściłam mgiełkę. Dzisiaj, reklamo...
Serio?
Aha.
Dzisiaj reklamowali, że tam podobno są
Halo?
Ale...
takie olejki eteryczne, że y, szczęśliwy jesteś, jak powąchasz to.
Tak? Nie czuję, żebym był.
Mhm.
To muszę sobie takie kupić.
No to macie chyba, nie?
Tak nie działa. Może tu zaklnę ten totem.
Możesz tak zrobić.
Zaś idzie.
Halo, co się dzieje?
Trzy świetne testy muszę zrobić.
No nie ma, zawsze tu był.
Nie mam kiedy.
Szukali mnie.
Już idzie do mnie, Boże. Został na pysk.
Znowu? Biedno, on jest w tym meczu.
To życie.
No bardzo.
Gdzieś tu jest koło mnie, mi serce na dupce.
Nie zrobię tego gena. Agę wjebałem, ale to musisz uciekać i tak, nie?
Ale dostał w ryja, więc mam chwilkę czasu.
Gdzie ty robisz?
Fajnie.
Na środku?
Na środku była, no.
Ja jestem u góry, na środku, jakby co?
Jezus, a jak on na tym sprincie, to ta paleta go nie oszołamia?
Poszołam.
On od razu ją niszczy.
A tu u góry nie masz tego totemu?
No niszczy, zniszczył właśnie.
O Jezu, jak mi napierdala serce.
Jezu, Aga jest wszędzie. Wszędzie tam, gdzie ja jestem i kręcę gena, to Aga jest.
No bo ja tak uciekam. Wiesz?
Gdzie on jest?
Gdzie jest totem?
Za mną teraz.
Dobra, idę na środek.
O Boże, zablokowałam się gdzieś. Cieknie mi z piździochy.
I też.
Gdzie jest totem do leczonka?
Nie ma.
Ale, no ale jak to zrobiliście mi, tak?
Bo rozwalił.
Jestem pod paletą.
Jesteś za daleko, żeby tam dobiec.
No ja biegnę, ale nie zdążę.
Nie wiem w ogóle, jak on tak wykręcił, ale okej. <clears throat>
Jezu, zero genów zrobiłem, tak lajne kiki robi.
No chciałem cały czas robić, to wszędzie wszyscy biegali.
Ja mam prawie pół na środku. Ale idzie już. Chyba cię cycki swędzą.
Poszedł stąd, bo ja nie mam zegarka.
Poszedł za mną, możesz ściągać Tumberskiego.
No ale czemu Tumberski tutaj jakieś wiksy?
Leczenie.
Mhm.
Gubił mnie, więc może teraz do was przyjść.
To temu nie ma.
No staram się zrobić, ale nie, nie widzę żadnego.
No ja też nie widziałam tak naprawdę.
Ja zrobiłem, to mi zepsuł, drugi kazaliście mi zepsuć zamiast zakląć, no to szukam dalej.
Ale jak zepsuć zamiast zaklnąć? Ja ci mówiłam, żebyś zrobił, tylko że to długo trwa, dłużej niż...
No właśnie, taka robota.
Excuse me.
Mhm.
Może tu? Nie.
Idź tam się gonić lepiej.
No już.
Gąsiaka.
Ty, Aga, słyszałaś, co ci powiedział?
A zrobię mój ten totem, który robiłem na początku leczony, to drugi raz.
Ma barbę. Na bańkę milion.
No to będzie widział, gdzie robię totem w takim razie.
Idzie do mnie już, mhm.
To no i macha tam.
W ogóle testów umiejętności nie mam przy tych genach.
To dobrze.
Źle. Muszę zrobić trzy świetne.
O Jezu!
Mamy na dupca serca, Aga, gdzie ty jesteś?
Dostał na ryj, ja biegam sobie gdzieś z nim coś.
Ona się zdejmuje. Mata głupia.
No to...
Nie zdejmuję się.
Zdjęła się przed chwilą. I zło jej, nie widzisz, jaki ma mały pasek. Nie wiesz, Aga, że nie to zrobiłaś.
Przepraszam! Ja nie wiedziałam, że to ty. Usłyszałam
Ja po nią nie idę nawet.
To...
kroki, myślałam, no jestem. Ona się nie ściąga, ona ma łapa, Boże, macha łapkami.
Ściągła się raz, bo widziałem przynajmniej raz. A generator spadł do zera, więc nie rozumiem czemu. Bo było ponad pół, więc ja nie wiem, jakie on ma umiejętności. Ale wszyscy już wisieli, oprócz mnie w sumie, a jest zero generatorów.
No, no.
Mhm.
Pobiegł.
Możemy uciec.
Zaś dobił w ścianę. Gila zostawił.
Czemu tak szybko generatory spadają?
Bo pewnie ma jakieś dziadostwo.
No pacynkę pewnie ma.
No ale to bez przesady miałem ponad, miałem ponad pół, a jest zero.
Jeszcze ma wzięty Tinkerer, żeby nie schodzi po siedemdziesiąt procent gena.
Mhm.
Jezu, idę po Agę, bo widzę, że...
Klejne kiki.
Jeszcze koło mojej, koło mojego totemu leży.
Tak, właśnie mi zniszczyła i się leczę.
No to nie. Masz pytanie, też mata tam poszła. Dobra, idę, wracam do mojego generatora.
Ja może pójdę po te klejne kiki, co?
Ja jestem.
Tak ona istnieje.
Co jesteś?
To nie.
Tak? Gdzie mi tu gdzieś?
No przestań się trzaskać, ty piździelcu.
Mam jedną trzecią.
Kto to tak robi?
O no.
Klejne kiki?
No. Zamiast normalnie uciec, to ona się poczaskała. Żona, teraz mi cisnie.
Może pół gena dopiero.
Gdzie mi tu zaś?
Ja też... Ach.
Wydupiaj mi stąd.
O, dzisiaj sobie Stranger zobaczę, bo stary gadał, że już wyprzedził mnie, że mam sobie nadrobić.
Tak.
No.
Organy dalej w miejscu, ja nie wierzę.
No bo biegnie ten pojeb za mną, wiecie?
On jest koło mnie, a ja już kończę gena. To nie wiem, czy go skończę. A chuj, najwyżej mnie zdejmie. Nie, dam się jebnąć, trudno.
Aha, dobra.
Ja też miałem tego gena prawie do końca, ale jebany przylazł.
Więc nie, szybko spadają, powiem. Bo ja na chwilkę odeszłam i...
No lecą, dlatego się nie skończyłem tego gena, bo to przecież wstyd. Już słyszałem, że tu biega koło mnie, ale trudno. Może haka znaleźć w ogóle, o, tu jest.
Ta Kiki nagle przyszła na chuj.
Ja tam przyjdę po ciebie, wiesz?
Spoko. Wiszę pierwszy raz, róbcie sobie.
Bo ja tutaj tak ucieczki, a nic nie mam zrobione. To chociaż może to ściąga... Jezus! O Boże, no to widzisz, tak przyjdę po ciebie. Ja też tego zegarka nie mam, nie?
Mhm.
Ja się może zacznę ściągać.
Nie.
Nie, nic się nie ściągaj.
On już tu idzie.
Ale gdzie? Do Zudiza?
Nie do mnie.
Aha, no dobra.
Nikt po mnie nie idzie, także wiesz.
Idę, przecież biegnę.
Chodzi mi, że...
Nie widzisz mnie? Przecież tu jestem.
Widzę, ale chodzi mi, że oni po mnie nie idą, więc do mnie nie idą.
Dobra, i uciekaj, bo ja bez tego zegareczka, nie?
Um, wiem, co się stało.
To chodź, ja cię... Może... No dobra.
No, ja jeszcze mogę uciec z haka, ty nie.
Idzie.
Jebać, to zdążymy.
Nie zdążymy. Jeszcze mnie zaciąłeś.
No kurwa, sorry.
Dupnął cię.
No dupnął mnie, przecież specjalnie się podłożyłem.
To ja teraz przejdę gdzieś.
Aga, uciekaj.
Uciekam, staram się, wiesz? Tu już nie ma palety?
No nic tu nie ma właśnie. Nie wiem, gdzie on poszedł.
No właśnie.
No uciekaj, uciekaj stąd.
Aha! <laughs> Nie wiem, nie wiem, gdzie on poszedł.
Uciekaj.
Ej, czemu ja go nie słyszałam w ogóle, jak był tak blisko, co?
Bo jest siedemdziesiąt procent gena u mnie.
Uważaj, bo on tu biegnie. Aga mu prosto na pysk biegnie.
Ale to nikt tego nie będzie teraz słyszeć?
No on tam przez ile sekund, nie?
Nie wiem, gdzie on jest.
Nie wiem, to ja idę znowu po ciebie, dobra?
Ja idę, bo ja mam zegarek.
Ja, ale Aga już jest tu.
Aha.
Ja chociaż
Dobra.
Dobra, spierdalamy Aga.
może sobie z tych, w tych, w tych ściągnięciach z haka coś, wiesz, będę miała maksymalnie, to może chociaż mi jeden ten opal da.
Ale ta Kiki nie robi nic.
Nie mam apteczki, nic nie mam, totem by się przydał teraz leczony.
Musiałabym jeszcze raz ściągnąć, żeby mieć maksymalnie.
No ja już trzeci raz się nie
Mogłabyś też wyleczyć.
Ale weź już stój.
powieszę. Można. A mój totem jest rozwalony.
Stań już.
O nie.
O Boże, ale mi spadł ten gen, masakra.
Dobra, Aga.
Nie, nie, nie leczymy się?
No już nie żyje. Nie wiem, jest sens. Tak już nie żyjemy wszyscy.
No.
Ja się bez totemu nie mogę wyleczyć.
No ja też nie.
On tu przyjdzie od razu. Już idzie.
Tak, no mnie przylazł.
Zuchwały maksymalnie. To coś da?
O Jezu.
Co?
No nic, właśnie się minęliśmy z Tumberskim. O Jezu, prosto na pysk mu wyskoczyłem.
Mhm.
Nie widział mnie? Serio?
On jak tak leci szybko, to on nie widzi.
Nie widzi mnie, ja tu robię totem, a słyszę, że stękam. Kurwa, prawie totem skończyłem, byście mieli chociaż totem.
Ojejku. Hmm.
Tu gdzie leżę, możecie sobie zakląć.
Ale ja nie mam tego, ja mam tylko jednego perka na jakieś spadanie, żeby cicho.
<laughs> On pobiegł za Tumberskim, no to pobiegłem w drugą stronę. Jak on zostawił Tumberskiego, zaczął rozwalić generator i wbiegłem mu na ryj. Trzy kółka zrobił wokół mnie, zanim mnie zobaczył.
On tutaj do mnie przyjdzie. Już jest. Skurczysyn. No właśnie.
Dobra, koniec gry.
A ja nie mam tego. O, pa, Mori mi robi, cicho.
Tak, no mówiłem, że nie wziąć.
Tam szczykawę mi zrobił, do ryja pan mi wsadził.
Raz ci bulwę zrobił i tyle.
O, patrz! No coś mi się stało.
Tak jak do ryja wsadzi.
Patrz!
<laughs> Czemu takie zrobił mi? Z pipkiem jakieś takie wyszła bańka pomarańczowa.
<laughs>
Ale zaliczyłam zadanie, już nie będę nią grać.
Ja chyba też zaliczyłem, mam nadzieję.
O, zdobyłam jeden opal, Boże.
Nie ma nigdzie.
<laughs> Nareszcie.
No.